Dzień dobry kochani, witam w tym pięknym dniu. piętnasty dzień kwietnia, przepiękna pogoda. Wprawdzie jak na Chorwacji to troszkę zimno, bo zaledwie dziesięć stopni, w nocy było około sześć siedem, ale jest bardzo przyjemnie. Zaczynam kolejny dzień. Miejscówkę wczorajszą już widzieliście. Spało się tutaj bardzo fajnie. Tam z tyłu stoi sobie też jakaś parka z Czech. Bardzo mili ludzie, ale trzymamy się na dystans. Oni chyba są z tych właśnie takich covidowo wykluczonych, bo dość sporo takich osób jest. Uciekają po prostu przed chorobami, boją się, mają swoje stresy z tym związane i trzeba uszanować ich prywatność. Miejsce przepiękne. No, pobudka z takim widokiem to jest naprawdę coś pięknego. ósma czterdzieści cztery, czterdzieści pięć mniej więcej w tym momencie jest. Ja już na nogach około dwie godziny tylko siedziałem sobie, pracowałem. Z takim widokiem naprawdę praca idzie zdecydowanie lepiej. Dwie godziny pracy w tak, z takim widokiem to jest po prostu sześć godzin normalnej pracy za biurkiem. Biorę się za życie, chyba sobie zaraz motocykl ściągnę i gdzieś się przejadę. A w ramach połączenia miłości do Podhala z miłością do Chorwacji piękne śniadanko z oscypkami, z korbocami, z takim widoczkiem na piękną chorwacką zatoczkę. Niestety poranny rozruch trochę mi zajął, dość sporo pracy było. Dochodzi godzina jedenasta, wszystko już spakowane. Akumulator się ładuje, jeden panel wystarczy, bo tutaj słońce po prostu świeci wściekle. I to słońce naprawdę się przydaje, bo jest w sumie chłodny wiatr, ale i tak jest prawie trzynaście stopni. Przy czym jak są momenty, że nie wieje, to w ogóle jest bardzo ciepło. To się wydaje, jakby było z szesnaście siedemnaście stopni. Jadę gdzieś, pewnie w te górki, ale jeszcze nie wiem do końca.
Chyba nie mogłem zacząć inaczej tego dnia jak przejażdżką e, magistralą adriatycką. Każdy, kto jechał tą drogą, to wie, że ta droga jest po prostu genialna, krótko i zwięźle. Przepiękne zakręty, przepiękne widoki. Zakręty wyprofilowane w ogóle w taki sposób, że na ograniczeniach prędkości można naprawdę jechać troszkę szybciej i wtedy motocykl tak fajnie dociska się do tych zakrętów. No, motocykliści na pewno zrozumieją, o czym mówię. Nie motocykliści będą marudzić, że się jedzie za szybko, ale trudno. Pogoda jest przepiękna, warunki dzisiaj do jazdy są genialne. Temperatura około dwunastu do trzynastu stopni i słoneczko. Nie jest za ciepło, ale zimny tak naprawdę jest wiatr od gór, bo widać jeszcze gdzieś tam w górach, że dość sporo tego, tego śniegu leży. Natomiast jak się trafi w taką dziurę, że nie ma, że nie ma wiatru, to momentalnie temperatura skacze do piętnastu do szesnastu stopni. Aktualnie jestem, dojechałem do miejscowości Karlobag. Z tyłu tam za mną widzicie kościół świętego Karola Boromejskiego, bardzo charakterystyczny punkt tutaj w Chorwacji. I kościół też z piękną historią, ale to nie kanał historyczny, więc nie będę wam za dużo opowiadał. No i teraz się zastanawiam, czy lecieć tutaj w stronę wyspy Pag, czy lecieć tutaj w stronę naszych pięknych gór Paklenicy, Welebitu. Zastanowię się jeszcze, bo jeszcze nie podjąłem decyzji.
No i oczywiście, że pojechałem w góry, bo jak żeby inaczej. Góry kocham, góry uwielbiam i po górach najbardziej lubię jeździć, dlatego to było naturalne, że w góry pojadę. Szczególnie, że droga z miejscowości Karlobag w stronę Velebitu w góry jest naprawdę genialna. No to jest po prostu kolejna z tych dróg, które są drogami obowiązkowymi w tym regionie. Jak będziecie, to koniecznie trzeba je spróbować. Z pięknymi widokami, z super zakrętami, no naprawdę mistrzostwo świata. Ale dojechałem do pewnego miejsca, nie ukrywam, że temperatura zaczęła dość mocno spadać. Wiatr zaczął dawać dość mocno w kość i temperatura spadła do tam pięciu czy sześciu stopni. I w sumie stwierdziłem, że no góry mam na co dzień, po górach jeszcze będę miał okazję pojechać, więc zawróciłem z powrotem tą samą przepiękną drogą i ruszyłem w stronę, znowu magistralą, w stronę promu na wyspę Pag. I właśnie teraz się tutaj znajduję na parkingu. Ruch tutaj jest żaden. Ja już czekam sobie jako pierwszy. Akurat dobrze się trafiło, bo zajechałem, jak prom przepłynął. I teraz mam jeszcze dwadzieścia pięć minut oczekiwania. Akurat sobie zrobię jakieś rzeczy związane z pracą i lecę sobie na Pag. Koszt przeprawy promowej na wyspę Pag w jedną stronę jedna osoba plus motocykl wyszło trzydzieści dziewięć kun, więc cena całkiem znośna. Dobrze akurat trafiłem, bo nie trzeba było długo czekać. Jak tutaj byłem w zeszłym roku, to na prom, tylko że w drugą stronę czekałem chyba ponad godzinę, jeśli dobrze pamiętam. Pustki, totalne pustki, to trzeba sobie przyznać, bo w sezonie te promy są zawsze zatłoczone, czasami nawet nie wszystkie auta się zmieszczą, a teraz bardzo puściutko, zaledwie kilka samochodów. Wjazd na wyspę Pag zawsze od jednej czy od drugiej strony to taki trochę jakby się wylądowało na Marsie. Wyjątkowo surowa jest ta wyspa. Kamienie, jakieś tylko drobne, drobne zielone krzaczki i owce. Charakterystyczne to jest owce, kozy i różne inne takie zwierzęta hodowlane. To jest bardzo charakterystyczne, bo wyspa Pag właśnie słynie z Najwspanialszych w okolicy wyrobów z mleka owczego i koziego. Przepyszne sery, fantastyczne sery i inne wyroby. To te, te owieczki właśnie, te zwierzątka sobie wyskubują nie trawę, bo tutaj jest niewiele trawy, tylko właśnie zioła, które tutaj gdzieś między tymi kamieniami rosną i dzięki temu, że one te zioła sobie po prostu jedzą, to te wyroby mleczne są naprawdę fantastyczne. Wyspa Pag nie jest największą wyspą chorwacką, jest, jeśli dobrze pamiętam, to jest piątą co do wielkości, ale za to jest najdłuższą, ma najdłuższą linię brzegową, tam bodajże trzysta kilometrów. Sama wyspa Pag jest długa na około sześćdziesiąt kilka kilometrów. Bardzo lubię jeździć po tej wyspie, naprawdę. Bardzo fajnie droga położona pomiędzy dwoma, no może nie pasmami górskimi, ale takimi szczytami po jednej, po drugiej stronie. Szczególnie w taki czas jak teraz bardzo dobrze robi, bo tutaj właśnie w tym momencie jest około szesnastu siedemnastu stopni, ponieważ nie dociera ten zimny wiatr z, z Welebitu, także naprawdę jedzie się genialnie, cieplutko. Chyba właśnie tego mi brakowało i cieszę się nawet troszkę, że nie pojechałem w góry, tylko pojechałem sobie tutaj na właśnie wyspę Pag. Po drodze udało mi się jedno, jedyne stoisko z serem właśnie otwartym dorwać. Najpierw je przejechałem, ale później szybka nawrotka i, i porozmawiałem sobie troszkę z panią. Pani zadowolona, że ktoś coś w ogóle kupił. Ser kupiłem oczywiście, bo jak żeby inaczej. Pani mi jeszcze zaproponowała swojską rakiję, zaproponowała wino, ale już jakby tak nie brałem tego. Już wystarczająco mnie za ser skasowała, bo za ser zapłaciłem sto czterdzieści kun. Dobrze, że nie spojrzałem sobie od wczoraj, ile kuna kosztuje, ale domyślam się, że z siedem dych mnie ten ser kosztował. Yy, ale jest dobry, bo już właśnie stoję teraz przy forticy Pag, czyli paskiej fortecy. No i oczywiście wsuwam ser, przepyszny jest. Nie będę teraz jadł przy was, żeby nie mlaskać. Ser jest genialny, jest naprawdę bardzo smaczny. Miałem go dowieźć do domu, ale już wiem, że się to nie stanie. Także przepraszam, mamo, tato, musicie sobie przyjechać tutaj sami po ten serek. Twierdza Pag, w zasadzie to jej ruiny, bardzo ładne. A tutaj na dole paski most, czyli most łączący wyspę z lądem. Tylko taki fragment, jakby tutaj jeszcze było, jeszcze jakby tutaj był teren, no to wyspa Pag nie byłaby wyspą, tylko półwyspem. A tak to stała się wyspą. E, dojem ser i jadę dalej. Mm. Oscypki są pyszne, ale ten ser to też jest mistrzostwo świata. Polecam. A teraz szybki przeskok do miejsca, które osoby znające te dźwięki już będą doskonale wiedziały, gdzie ja jestem. To oczywiście organy morskie w Zadarze.
Nigdy nie wiadomo, kiedy który yy, zagra. Yy, bardzo fajne to jest. W dwa tysiące piątym roku oddano do użytku tą atrakcję. Yy, działa to w ten sposób, że i fale, i powietrze powodują, że sobie to gra. Trochę mi to przypomina nasze yy, organy Hasiora na przełęczy Snoska. Yy, bo też jak jest wiatr i, i jak są sprzyjające warunki, to coś tam zagra. I to tak samo jest z tymi samymi organami. To, co jest w tym roku tutaj wyjątkowe, to patrzcie na te dzikie tłumy. Ci, którzy tutaj byli, to wiedzą, jak to wygląda tutaj w sezonie, prawda? A tutaj nie ma praktycznie nikogo. Najgorsze w takich wyjazdach tego typu, czyli van life plus motocykl, jest to, że jednak zostawia się samochód na dość długi czas bez opieki i człowiek jadąc na motocyklu cały, cały czas się zastanawia, czy z tym samochodem wszystko jest ok. Czy tam się nic nie dzieje, czy nikt się nie włamał, czy się nic nie spaliło i tak dalej, i tak dalej. No niestety takie myśli zawsze będą towarzyszyć, chyba że się będzie parkować na kempingach, ale w momencie, kiedy śpi się na dziko, to niestety trzeba się liczyć z utrudnieniami właśnie tego typu, że nigdy nie wiadomo, co się z autem dzieje. Oczywiście jakieś tam zabezpieczenia przeciwko temu również są, no ale o tym się za bardzo nie mówi. E, przejażdżka już dzisiaj zakończona. Jak widzicie, jestem z powrotem przy moim domku na kółkach. Mm, solary naładowały akumulator bardzo ładnie. Jeden panel w zupełności wystarczył przy tym pięknym chorwackim świetle. Jest godzina mniej więcej szesnasta, a słońce jeszcze zachodzić nie będzie, także bardzo ładnie się wszystko udało. dwieście trzydzieści kilometrów zrobione. Może i niedużo, ale za to w takich warunkach, że mm, coś pięknego. Dzisiaj jakieś relacje wrzucałem na Instagrama i na każdą relację dostawałem przynajmniej dziesięć zdjęć e, z tego, że u nas na Podhalu jest bardzo dużo śniegu i w ogóle, i że e, fajnie mam. Mam fajnie, bardzo fajnie, przyznaję, bardzo się cieszę. E, Teraz ta gorsza część dnia, niestety. Jedzonko, praca i motocykl na przyczepie. To znaczy, że miejscówkę zmieniam. Wcześniej tutaj byli Czesi, troszkę raźniej mi tutaj było. Poza tym ja mam taki, e, mam taki zwyczaj, że nie stoję dwie noce w jednym miejscu, jeżeli nie ma nikogo takiego, kto by mógł na samochód spojrzeć. E, ale o tym jeszcze pewnie będę rozmawiał z wami. Mm, do życia.
A życie w takich warunkach i w takiej pogodzie, bo jest teraz piętnaście stopni, chociaż godzina jest osiemnasta, życie w takich warunkach naprawdę jest fajne. Eee, czas na jedzonko z pysznym serkiem od ciotki z wyspy. Komputerek sobie pracuje. Na razie on sam, zaraz ja do niego dołączę. Kawka gotowa, ale to co najważniejsze to widok. Słuchajcie, z takim widokiem aż się chce żyć, pracować. No jest pięknie, co by nie mówić. Bajka. Miejscówka bardzo fajna, ale tak jak mówiłem, trzeba się będzie powoli zwijać i jechać na nową miejscówkę, a tą zostawimy komuś innemu. Ja uciekam już na kolejną miejscówkę, więc będę powoli kończył, ale jeszcze wam chciałem pokazać jeden znak, do którego niestety musicie się przyzwyczaić, jeżeli chcecie nocować na dziko w Chorwacji. Zakaz dla kamperów. Co to oznacza? Oznacza to, że samochodem typu kamper nie możecie tutaj wjechać. Przepisy chorwackie mówią jednoznacznie, dla kamperów są przeznaczone specjalne miejsca, czyli kempingi lub kamper parki. Natomiast spanie na dziko w takich miejscach dozwolone jest tylko i wyłącznie jedną noc. Natomiast w przypadku mojego samochodu to nie jest pojazd kempingowy, tylko jest to pojazd osobowy. I bardzo ważne jest to, żebyście pamiętali, jeżeli macie typ pojazdu specjalny kempingowy, to po prostu ten znak was dotyczy i nie możecie tutaj wjeżdżać teoretycznie. Chociaż w praktyce i tak wiadomo, że ludzie wjeżdżają i poza sezonem nikt na to nie zwraca uwagi, ale w sezonie bardzo, ale to bardzo mocno na to zwracają uwagę. Yy, Słoneczko już zachodzi, ja uciekam. Trzymajcie się, do jutra. No odwróć się, YouTube czekają. O, pięknie. Jedzcie, jedzcie, was wydoją i będą przepiękne serki. No już musiała się zlać ze szczęścia. Ech.